Hej wszystkim, z tej strony Angel i zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania kolejnego odcinka z serii Spyro Year of the Dragon. I jak już widzicie na ekranach, w tym odcinku wykonamy sobie poziom bambusowy taras. Od razu wchodzimy do portalu i oczywiście standardowo będziemy starali się wykonać go na 100%, czyli zebrać wszystkie gemy, zebrać wszystkie jaja i wykonać wyzwania, jeśli takie będą dostępne. Miejmy nadzieję, że nie będzie szło trudno, że będzie łatwo. Także za chwilkę to się wszystko okaże. Sprawdzimy sobie na początku levelu tylko, ile czego mamy do zebrania. Czekajcie, nie to wcisnąłem. Tutaj. Oczywiście bambusowy taras. 500 gemów będzie do zebrania, zobaczcie, i 6 jaj, czyli taki nasz standard w ostatnich poziomach, jakie kończymy. A jesteśmy tylko dla przypomnienia w drugim świecie i są to ogrody południa. Świat ogrodów południa, jak widzicie. Oczywiście świat wiosennej jutrzenki mamy cały zaliczony na 100%. No dobrze, to w takim razie wychodzimy z menu głównego. Jak widzicie, też postęp w grze 33%, więc można powiedzieć, że 1/3 za nami już gry. Chociaż może niekoniecznie, to się jeszcze okaże. Ja już zaczynam zbierać gemy. Tutaj mamy kogoś do pogadanki, zobaczcie, stoi jakiś misio. Za chwilkę do niego podejdziemy. W sumie to już teraz możemy.
Spyro, nosorogi gnębią nas przez cały dzień.
Ling Ling.
Robotnice nie mogą zebrać bambusów i ukończyć śmigłowca, który zabierze cię na wieczorne jezioro. Próbowałam prosić je, by się wyniosły, ale nie da się z nimi rozmawiać.
No dobra. Idziemy. Fajna plansza, kolorowa bardzo. Zobaczcie, fajne klimaty. No w zasadzie z tą kolorową planszą to trochę przesadziłem, bo wszystkie takie są. No ale wiecie, co mam na myśli. Klimacik jest fajny, przyjemny. O kurczę. Myślałem, że tutaj miśka spalę naszego. Tu biegają jakieś, zobaczcie, miśki. No jestem ciekaw, czy będzie ciężko i przede wszystkim, czy... Czekajcie, ona nam chyba otworzy tutaj przejście, dostęp do dalszej części etapu. Ale to chyba za chwilkę. Musimy jeszcze jednego chyba miśka takiego tutaj przygnać. Albo uwolnić. Chyba uwolnić. No tak, zobaczcie. Jest ich dwoje i otworzyli nam przejście do dalszego etapu. My sobie tymczasem tutaj pozbieramy wszystko.
Chyba już na tyle będzie. Tam coś jest jeszcze. Ale dobra, zajmiemy się tym potem, bo pewnie standardowo, jak już dojdziemy do końca etapu, to będziemy mieli bardzo blisko do początku. My idziemy dalej. Puszczają nas tutaj do przodu. Jest i checkpoint, nasza wróżka się pojawiła. Zbieramy oczywiście gemy przy okazji. Czekajcie, tam coś się działo chyba. Dobra, jeden załatwiony. Na górze jakieś fajerwerki, czyżby? Pozbieramy sobie wszystkie gemy z pobliża. Tu są jakieś byki, zobaczcie. I tu ktoś gdzieś uciekł. O proszę, goni nam tutaj misiaczka kolejnego, który prawdopodobnie pomoże nam kolejne drzwi otworzyć. Tam chyba coś było. A nie, jednak mi się wydawało. Ciekawe, czy w tym etapie będziemy mieli jakiś portal do dodatkowej krainy. Wszystko się okaże. Ciekawe, czy stąd też możemy gdzieś wskoczyć. Tam chyba. Także lecimy. Mam nadzieję, że dolecę. Ciach, doleciałem. Patrzcie się, mamy tutaj jedno jajo, a przed chwilką drugie jajo widzieliśmy też tam. Tam zaraz sobie też wskoczymy. Dobra, co to za jajo jest? Madison. Proszę bardzo. Pierwszy ze smoczków, a właściwie to z 6 smoczków uratowany. Już łącznie 60 jaj znaleźliśmy. Także naprawdę dużo. Coś tam do nas strzela, zobaczcie. Dobra, próbujemy do tamtego jaja się dostać, chociaż stąd chyba mi się nie uda, a może zaryzykujemy. Dobra, jest. Jest to Dwight. Drugie jajeczko znalezione. Nie było wcale trudno póki co. Czyli 1/3 jaj już mamy znalezionych. No właśnie, jak ja to zrobiłem, że tutaj ominąłem. Dobra, załatwiony. Otworzył nam chyba kolejne przejście, zobaczcie. A właściwie to mostek. Super. Mamy przejście do dalszego etapu. Tymczasem tutaj trzeba się jeszcze rozejrzeć za jakimiś gemami i patrzcie się, jak czerwony był tutaj schowany. No, także trzeba będzie patrzeć. Później nam braknie gema i tak będziemy musieli potem wracać i szukać. A tak może tego jakoś unikniemy. O ile się uda i nam się poszczęści. Podejrzewam, że pod wodą też coś będzie. Proszę bardzo. Tak jak podejrzewałem, są gemy, są dzbany z gemami. Chyba jednego minąłem. Chociaż nie. Tam jeszcze są dwa gemy i dzbanek. Dobra, jeszcze tylko ten dzban. I po dzbanie. Jeszcze się rozejrzę, czy nie ma tutaj pod wodą gdzieś jakiegoś tunelu albo jaskini, bo z doświadczenia, jak pamiętacie, już to się zdarzało. Dobra, chyba nie ma, więc możemy śmiało iść dalej.
No i teraz mnie jeszcze interesuje, czy czasem nie można rozwalić na przykład takiej ścianki, ale chyba nie. Dobra, tu jest kilka gemów. Na dół się chyba nie skacze. Tu coś jest. Podejrzewam, że ten mostek znowu nam uruchomią albo zrobią jakieś przejście. Zobaczymy. Wyjdzie w praniu. Jest i byczek. Dobra, co my tutaj mamy jeszcze? O proszę, prawie nas trafił. No to nieźle, strącił tego byka. Ciekawe, czy tam możemy wskoczyć. Chyba szczerze mówiąc nie. Nie wydaje mi się. Dobra, przydałoby się teraz tam jakoś dolecieć. Patrzcie się, tam coś jest. I też chyba jest mostek, który będzie otwierany, także na razie nie skaczę. Podejrzewam, że nie tędy droga. Myślę, że przez te kładki musimy sobie przeskoczyć dalej. I na drugą stronę. O kurczę, patrzcie się. A jednak czekajcie, mogłem tam wpaść, nic mi się nie stało. Zaraz zobaczymy. No to ciekawe, mogę zanurkować nawet tutaj, zobaczcie, a jednak. No i faktycznie są gemy, tylko że muszę uważać, żeby nie spaść, kurczę, z wodospadem razem. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Chyba już nic, chyba nic. No dobra, to by było na tyle w takim razie. Więc możemy sobie chyba wyjść stąd. Ale słuchajcie, to i tak nam nic nie da, bo jednak musimy wyjść na ląd i po kładkach mimo wszystko przeskoczyć na drugą stronę, bo stamtąd nie damy rady. Dobra, jesteśmy. No i szukamy dalej. Ciekawe, czy jakiś gem tutaj się gdzieś kryje. Nie za bardzo. A tutaj? Też chyba nie, ale sprawdźmy sobie jeszcze tę stronę. Dobra, jest tutaj misiek. Ja podejrzewam, że tutaj będzie koniec etapu i będzie portal do domu. Za chwilkę się okaże. No sprawdźmy sobie to.
O, ależ tak, most awaryjny! Dlaczego wcześniej na to nie wpadliśmy? Zaraz go uruchomię.
A jednak, chyba nie. Dobra, to jest ten most, który widzieliśmy przed chwilką dosłownie.
Będziemy zaszczycone, jeśli przyjmiesz ten drobny wyraz naszego uznania.
O kurczę, dostajemy jajo, czyli faktycznie, zobaczcie. Jest i droga do domu. I tym samym trzecie jajo właśnie zdobyliśmy. Dobra, ale my nie wychodzimy, bo oczywiście próbujemy to zrobić na 100% i jakby nie patrzeć, słyszę już tutaj złodziejaszka gdzieś. Tam jest, patrzcie się, cwaniak. No mało brakowało, ale on będzie chyba tak dookoła biegać i skakać po tych kładkach, tak mi się wydaje. Dlatego najpierw go po prostu zignorujemy. Zbierzemy sobie jeszcze gemy pozostałe tutaj. Tu będzie portal do wszystkich podróżników. Nie ma i nigdy nie było tu żadnego Yeti, to tylko legendy. Zapamiętajcie, czarownica. No dobrze, tylko jak się aktywuje ten portal? Tego nie wiem.
I ciekawe, czy podobnie jak z Kapitanem Lotem trzeba będzie pójść do przodu, ruszyć troszkę grę, zdobyć troszkę progresu i dopiero będziemy mogli wrócić i to uzupełnić. Czyli trzeba się już naszykować, że być może jednak nie zrobimy tego za pierwszym podejściem na 100%, bo po prostu gra na to nie pozwoli, dopóki nie odblokujemy w dalszym etapie grania tutaj tego portalu. Ale to się okaże, może faktycznie Yeti będzie. Dobra, wszystko wskazuje na to, że tam jest nie do rozbicia ta ścianka. My sobie tutaj polecimy. Są jakieś gemy, zobaczcie, i tam dalej jest dzban. O kurczę. No tak czułem, że za wcześnie to zrobiłem, ale nic się nie stało. Zaraz tam jeszcze raz wskoczymy po te gemy. I będzie dobrze. Dobra, jesteśmy przy samym portalu, także nie cofnęło nas wcale. Sprawdźmy sobie dla podsumowania, jak to wygląda. No mamy ponad połowę gemów zebranych i jeszcze 3 jaj nam brakuje. Także nie jest źle, chociaż jest koniec etapu już tam, więc nie wiem, gdzie będziemy zbierać resztę gemów. Co to jest takiego? A ten dzbanek, jak uderzymy, to on zniknie i pojawi się w innym miejscu. Pamiętam to z poprzednich części, zobaczcie. Jest niedaleko portalu, czyli tutaj gdzieś. Dokładnie chyba tutaj na tym mostku. Albo na tym. Dobra, jest tutaj. I tak trzeba będzie zrobić kilka razy chyba. O, musimy się znowu cofnąć, zobaczcie. Tak trzeba będzie zrobić kilka razy, aż w końcu dostaniemy chyba na koniec gemy po prostu się posypią. Tak mi się wydaje. Dobra, zobaczymy tego złodziejaszka tutaj. Cwaniaczka. Jak on tu będzie skakał? On przez te kładki pewnie poleci. A nie, jednak, zobaczcie. Poleciał tutaj. W takim razie też to sobie oczyścimy najpierw. Tam jest portal, jak już widzieliśmy. Jestem ciekaw, jaka będzie jego droga tutaj, ale dobra. Na razie skupimy się na okolicy. Patrzcie się, nie dał nam chyba gema. A to oznacza, że może też się zbagować gra. I będziemy potrzebować... Chociaż nie, to jest początek gry, słuchajcie. Dobra. Jest wszystko w porządku w takim razie. Idziemy za tym dzbanem, który gdzieś się pojawił właśnie tutaj w tej okolicy prawdopodobnie. Czekajcie, tutaj się nie da iść. A dzbanek będzie gdzieś tutaj. Tutaj jest, dobra. A tym razem o, schował się za jakimś budyneczkiem. Kurczę, ciężko będzie to znaleźć. Może za tym. Chociaż nie wydaje mi się. Niestety nie.
No dobra, musimy się... A może i za tym? Chociaż też mi się nie wydaje. Cofniemy się kawałek, bo mi się wydaje, że to będzie ten początkowy gdzieś tutaj. Któryś z tych. Patrzcie się, ale też chyba nie. Dobra, w takim razie pójdziemy sobie tędy na skróty. Szukamy budynku jakiegokolwiek. Bo dzban ma być gdzieś po lewej stronie od budynku i to przy krawędzi. Tam chyba nie, bo tam takich nie było, więc tylko to nam chodzi po głowie, ta okolica. No dziwne bardzo. A tutaj jest, słuchajcie, nie zauważyłem. Dobra, jeszcze jeden. To jest chyba koło portalu, tak mi się wydaje. Albo i tam, w przejściu. Dobra, tutaj nie. Dobra, sprawdzimy sobie najpierw tutaj, gdzie był portal do domu. Miejscówkę, czyli trzeba przez te kładki chyba przeskoczyć. Dobra. Albo ta strona, albo druga strona. Ale jednak nie. No dobra. W takim razie szukamy dalej. No to już widzieliśmy, więc nie będziemy tutaj nic robić. Dobra, wracamy stąd. O kurczę. Udało się przeskoczyć, także nie było problemu. Szukamy drugiego takiego domku, takiej chatki. Tu jest ten złodziejaszek i jest dzbanek, patrzcie się. Jeszcze zobaczcie. To jest koło pierwszego przejścia, czyli musimy się wrócić. Właściwie to w dobrym kierunku idziemy, on będzie tutaj teraz. Patrzcie się. Jest. A to gdzie jest? No proszę, tego nie kojarzę. Tego nie kojarzę w ogóle. Tutaj. Sam początek gry przecież. No i proszę, są gemy.
Spyro, bardzo.
Są gemy. Dobra, zobaczmy, jak to teraz wygląda z tymi gemami. 309. I teraz sobie pójdziemy do portali. Może warto pierw złapać tego złodziejaszka jeszcze. Właściwie jak poznamy jego trasę, to nie będzie ciężko, bo on biega cały czas tą samą drogą, patrzcie się. A jak będziemy, kurczę, już go prawie i tak mieliśmy, ale jaja. A jak będziemy biegać, kurczę, ścinając zakręty, to prędzej czy później tak go złapiemy. Właściwie to już go mamy, patrzcie się. Mamy czwarte jajo. Piwi.
Dobra, i teraz... No już widzieliśmy podobnego smoczka. I teraz zaatakujemy jeden z portali. Właściwie to jest jeden tylko dostępny. To nie było tutaj. Ten drugi portal był w drugim kierunku, w ogóle tam, gdzie się most rozkładał. Czyli czekajcie, tutaj sobie przeskoczymy. I on był gdzieś tam. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda sytuacja. 309 gemów, 4 jaja, brakuje nam dwóch. Przebij się na wierzchołek wzgórza. No proszę, być może jakiś sekret czeka na nas. Tutaj. Dobra, wchodzimy do portalu. Zobaczmy, co nas tam czeka. O proszę. Będziemy mieli super ogień za chwilkę.
Spyro, pomóż nam! Moje przyjaciółki próbują wrócić do domu po długiej pracy w polu, a te podłe nosorogi ciągle ich przeganiają. Uratuj proszę te pracowite pandy.
Oczywiście, czyli tutaj mamy wyzwanie, zobaczcie.
Skakuj na pokład, proszę. Tylko pamiętaj, masz uwędzić nosorogi.
Dobra, uwędzić nosorogi, a nie pandy. Czyli tak, przeskoczyliśmy. Oczywiście pewnie nie będę mógł się zanurzyć. A gdzie są te nosorogi? Bo ja ich nie widzę, szczerze mówiąc. A czekajcie, tam są. Raz. Dwa. Już chyba jednego minąłem niestety. Patrzcie się. 3, 4. No trafiłem pandę.
Jeśli spróbuję...
Niechcąco.
Spyro, skakuj na pokład.
Dobrze, to próbujemy do skutku. Dziwne troszkę, bo przecież tak naprawdę nie celowałem w panda w nosoroga. Nie wiedziałem, że ten ogień ma aż taki odrzut, właściwie te kule ognia, bo to są w sumie kule. No dobra, próbujemy. A nie, no to jest panda chyba, słuchajcie. Nosorog jest tam. Tam jest drugi. Trzeci jest tam. Czwarty tam. Dobra, jest i piąty. Tam jest chyba kolejny. Proszę bardzo, one wchodzą coraz szybciej po tych drabinach, muszę się śpieszyć. No i co? Ominąłem gdzieś jakiegoś na pewno. A tam co jest? Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Słuchajcie, no więcej nie widzę. Patrzcie się, są nowe, ale jaja. Tego się nie spodziewałem. Pewnie jeszcze się jakieś pojawią zaraz. No trzeba być czujnym. I są.
Dobra, oberwały dwa kolejne. I znając życie jeszcze coś wyskoczy, skoro się nie zakończyła podróż. No tak, standardowo. Teraz oberwały chyba wszystkie.
Proszę, weź to błyszczące jajo. Przyniesie ci szczęście.
Dawaj jajo, rdzewek. Także dziękujemy, to będzie nasze piąte jajo i zostanie nam tylko jeszcze to wyzwanie odnośnie... Zaczekajmy, jak to będzie. Sprawdzimy to sobie. Przebij się na wierzchołek wzgórza i to będzie poza portalem, zobaczcie.
Masz ochotę spróbować, jak smakuje bambus?
Ale zobaczcie, nie możemy już tam wchodzić. Także wychodzimy od razu, nie marnując czasu. No i teraz szukamy sposobu, jak się dostać za tamtą tabliczkę. Tam będzie kolejny portal na pewno. Tak mi przyszło do głowy teraz, czy mógłbym wziąć ten ogień, wrócić z nim i strzelić właśnie w tamtą ściankę nie do rozbicia. To mnie ciekawi właśnie. Dobra, tutaj jest początek levelu. No i pytanie za 100 punktów, czy właśnie jest podobna sytuacja, jak było właśnie z kapitanem Lotem. Nie mam pojęcia, a wydaje mi się, że chyba tak. Mieliśmy już tego rodzaju akcję. Jeszcze musimy na jakieś wzgórze wejść, na wierzchołek. Nie wiem co prawda o jakie wzgórze chodzi. Ciekawe, czy gdzieś tutaj możemy zaskoczyć. Ciekawe, czy tutaj byłem pod wodą, bo już nie kojarzę. Tutaj chyba byłem. Tak jest. No to idziemy dalej. Tam byliśmy też pod wodą. Tutaj się nie spada na pewno. Więc pójdziemy naokoło. Możemy sobie sprawdzić tutaj jeszcze rejon, ale chyba nie bardzo. Dobra, jesteśmy po drugiej stronie. Wiecie co jeszcze mi przyszło do głowy? W sumie przyszedł mi taki pomysł, czy te byczki tutaj co latały nie mogą tego rozbić. No zobaczcie, my ewidentnie się tam nie dostaniemy. A tutaj będziemy chyba nowym bohaterem, jeżeli portal się pojawi. Tak mi się wydaje, tylko najpierw będziemy musieli go chyba uratować, więc myślę, że nic z tego. Będziemy musieli opuścić po prostu poziom. Ja tak uważam.
No stąd się już nigdzie nie dostaniemy. Zobaczmy. Przebij się na wierzchołek wzgórza. No, bardzo ciekawe. Nie wiem, czy się to uda zrobić w tym odcinku faktycznie. Bo rzeczywiście może się okazać, że będziemy musieli gdzieś tam później kogoś uratować. I o jaki wierzchołek i jakiego wzgórza chodzi przede wszystkim. To też daje do myślenia. Gdzie my tutaj mamy jakieś wzgórza? Zobaczmy. Może tutaj, gdzie jesteśmy, to jest jakieś wzgórze. Czyżby tam? Nie, niekoniecznie. Mi się wydaje, że trzeba będzie właśnie, że to się robi gdzieś tam w środku, za tym portalem, tak naprawdę. Nie mam pojęcia, ja tak obstawiam. No trudno. Pomyślmy. Tam się i tak nie dostaniemy przecież, jako Spyro. Tutaj nic nie widzę, szczerze mówiąc. Serio, także będzie ciężko. Nie, może da radę wejść na ten dach tutaj. Chociaż nie wydaje mi się. Od razu nas zrzuca i to automatycznie. Także zdecydowanie to nie jest to. Tutaj jeszcze oberwałem, kurde. Wiecie co, wydaje mi się, że chyba, że nie damy rady zrobić tego w tym podejściu. Tak obstawiam, kurczę. Ale nie jestem, kurczę, z drugiej strony też pewny tego. Podejrzewam, że będzie tak, jak było właśnie z jednym już z leveli, jeśli chodzi o pierwszy świat, w którym musieliśmy właśnie zostawić jeden etap i wrócić do niego później, po uwolnieniu właśnie kapitana Lota. Tak to wygląda, kurczę. Więc chyba nic tutaj nie poradzimy. Zagadamy sobie jeszcze do nich.
Przepchnięcie tego głazu wymagało wysiłku.
Odpocznę chwilę, a potem wrócę do zbierania bambusów.
No ale nic nowego nam nie powiedzieli. Myślę, że żeby aktywować ten portal, będziemy musieli kogoś uratować po prostu. Jestem wręcz przekonany, także wiecie co, nie będziemy zabierać więcej czasu na ten odcinek. Po prostu musimy go zakończyć. Co prawda nie mam pewności, ale myślę, że historia się znowu powtarza. Dlatego kończymy odcinek i podejrzewam, że tak jak już powiedziałem to kilka razy, musimy dalej po prostu kontynuować grę. Jak uwolnimy związaną postać właśnie z tym tutaj portalem, który rzekomo się tam pojawi. Czekajcie, spróbujemy jeszcze do niego dotrzeć, żeby nie było. To będzie tam. Żeby było też wiadomo, o czym dokładnie mówię. Przeskoczymy sobie na drugą stronę od razu. Dobra, to było tutaj. Także myślę, że właśnie tą osóbkę tutaj z tej tabliczki, z tego portretu, gdzieś tam za kilka etapów w grze uwolnimy. Podobnie było z Kapitanem Lotem i dopiero portal będzie dostępny dla nas, będziemy mogli tutaj wrócić i dobić ten level na 100%, więc nie ma czym się przejmować, a tymczasem dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Kończymy go sobie, pozdrawiam wszystkich serdecznie i do usłyszenia w następnym odcinku Spyro Year of the Dragon. Na razie wszystkim, hej!